Blisko 250 osób z całej Polski biegało i jeździło po Gliwicach. Dzięki temu poznawali miasto i najważniejsze miejsca. W miniony weekend odbyła się szósta edycja Rajdu Miejskiego 360 stopni. Artur i Grzegorz Pupin przyjechali z Opola. Na co dzień biegają i uprawiają inne sporty. Jak mówią, do Gliwic przyjechali, żeby się sprawdzić, ale nie tylko.
Przebiegnięcie się po danym mieście na pewno pokazuje je zupełnie, zupełnie innej strony.
I właśnie o to chodzi. Sport i promocja. Ludzie z całej Polski, ale także kilku zawodników z zagranicy poznają Gliwice.
To jest fajne, bo zwykle tak są usytuowane te wszystkie przeszkody, na przykład przy jakichś właśnie takich budynkach użyteczności publicznej, więc myślę, że można różne ciekawe rzeczy przy okazji tego zobaczyć, nie?
Przy takich rajdzie chyba jeszcze najlepiej.
Najwięcej człowiek zobaczy tak naprawdę.
Tak.
Wiem z doświadczenia, jak do innych miejscowości też jeżdżę na jakieś zawody, to zawsze najwięcej wtedy widzę.
Jednak nie tylko o poznawanie miasta chodzi. Rajd miejski to sport i wyzwania. Pierwszego dnia zawodnicy biegną na dystansie około 25 km. Drużyny wystartowały o godzinie 15 z Placu Krakowskiego, a na pokonanie trasy miały 4 godziny. Na mapach zaznaczono punkty kontrolne do zaliczenia. Tam czekały zadania sprawnościowe. Najcięższe z nich przygotowano chyba w jednostce wojskowej. Tutaj jeden zawodnik z każdej drużyny musiał pokonać cały wojskowy tor przeszkód. Żołnierze nie dawali taryfy ulgowej. Było również strzelanie z łuku. Natomiast na pływalni olimpijczyk zawodnicy musieli pływać z manekinem. Radzili sobie całkiem nieźle, ale to nic dziwnego, bo zawodnicy jeszcze przed startem zapewniali, że dadzą radę.
Z kondycją dobrze, myślę, że nasza szkoła nas dobrze przygotowała.
Uprawiamy sport dosyć często, więc myślę, że damy radę.
Kiedyś trochę biegałem, maratony też i uliczne takie biegi. Że się jest fajnie.
Sport pozwala utrzymać dobrą formę?
No na pewno. No, na pewno. Jak się ma 61 lat i się startuje jeszcze w 360, to chyba tak, nie?
Śmigamy na rolkach, na rowerach.
Najgorsi w bieganiu.
No, dawno nie trenowaliśmy biegania, no ale myślę, że jakoś damy radę.
Najtrudniejsze w czasie tego, myślę, że dla nas to mogą być rolki, bo jesteśmy dosyć początkujący w tym temacie, chociaż sobie radzimy w miarę, no ale mamy nadzieję, że nie będzie gwałtownych hamowań, bo tego jeszcze żeśmy nie opanowali.
Uczestnicy rajdu musieli również odpowiedzieć na pytania z wiedzy o samorządzie, bo w tym roku w Polsce obchodzone jest 25-lecie istnienia samorządu. Nie sprawiały one jednak większych problemów, czego nie można powiedzieć o zadaniach, które przygotowano w Street Workout Parku przy ulicy Jasnej. Tutaj zawodnicy musieli popisać się dużą sprawnością.
Można już tutaj robić?
Rajd zorganizowało miasto Gliwice oraz Team 360 stopni.
Co roku staramy się troszkę inne te zadania planować, tak żeby nie popaść w monotonię i tak żeby za każdym razem zaskoczyć uczestników.
Metę pierwszego dnia rajdu wyznaczono pod gliwicką radiostacją. Tam odbył się również piknik dla mieszkańców. Zadowolone były przede wszystkim dzieci, bo na nie czekało mnóstwo atrakcji. Były dmuchane zamki, gry i zabawy, malowanie twarzy i spotkanie z drużyną futbolu amerykańskiego Gliwice Lions. Na scenie wystąpiły natomiast gwiazdy muzyki popularnej. Najpierw zagrała Kasia Popowska.
Przyjdzie w końcu na nas taki dzień. Dziś ostatni raz zaszaleć chcę.
Pofrunę za tobą, chociaż wiem, wrócę, kiedy życie zmudzi mnie.
Wokalistka przyznaje, że gliwicka publiczność pozytywnie ją zaskoczyła.
Pierwszy to jest koncert dla mnie w Gliwicach, także bardzo ciepło, bardzo sympatycznie i przez to na pewno tutaj wrócimy jeszcze.
Już po zmroku na scenie pojawił się Grzegorz Chyży.
Zamknij na chwilę oczy, nie myśl o tym, czy boisz się, czy nie. Zostawmy w tyle.
Pod gliwicką radiostacją były prawdziwe tłumy. Pierwszy dzień rajdu zakończył się około godziny 22. Natomiast następny dzień sportowych zmagań dla zawodników rozpoczął się już o godzinie 9. Spod radiostacji wyruszyli na rowerach. Do pokonania mieli blisko 75 km.
Zdecydowaliśmy się na troszkę inny wariant trasy. Szliśmy odwrotnie, żeby nie stać w korkach na punktach. No przez to mieliśmy trasę nieco dłuższą, no co pozwoliło nam zająć trochę niższe miejsce, niż się spodziewaliśmy, ale mamy dobre humory dzisiaj, siły są, także będziemy walczyć dalej.
Dzisiaj może być ciężko na tych orientacyjnych biegach, ale bo zakwasy mam takie, że nie wiem, czy dam radę, ale na rowerze powinno być ok.
Na trasie mieli do pokonania zadania specjalne. Musieli nie tylko jeździć na rolkach czy przepłynąć w kajakach, ale również zjechać na linię ze stadionu miejskiego. Dla gliwiczan znów przygotowano piknik, a o godzinie 18 zakończono rajd. W kategorii zespoły męskie zwyciężyli Łukasz Warmus i Ireneusz Waluga z teamu 360 stopni. Najlepszy gliwicki zespół w kategorii męskiej to Paweł Rodak i Sebastian Chojnowski. W kategorii mix zwyciężyli Ola Popiel-Kruk i Ireneusz Towarek, którzy zdobyli również tytuł najlepszego gliwickiego teamu w tej kategorii. W kategorii, w której suma wieku zawodników obaj mężczyźni wynosi powyżej 90 lat, zwyciężyli Jarosław Prokop i Tomasz Ligocki. Natomiast najlepszy gliwicki zespół w tej kategorii to Henryk Chrynowiecki oraz Jacek Podwórny. W kategorii, w której suma wieku zawodników wynosi powyżej 90 lat i jest w składzie przynajmniej jedna kobieta, zwyciężyli Bożena Pendowska i Wojciech Pendowski, którzy okazali się również najlepszym gliwickim teamem w tej kategorii.